My mamy problem na korytarzach, w klasach nie mamy problemu, a właśnie na korytarzach jest problem.
Dzień dobry. Dzisiaj chcielibyśmy przeprowadzić wywiad z panem Darkiem Cieńczakiem, właścicielem siłowni Atleta.
Witam serdecznie.
Od kiedy istnieje siłownia w Gogolinie?
Siłownia Atleta istnieje w Gogolinie już dziesięć lat. Dokładnie w listopadzie tego roku będziemy obchodzić dziesięciolecie istnienia tego klubu.
Kiedy jest czynna? Kiedy można z niej skorzystać? W jakich godzinach?
Siłownia jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od szesnastej do dwudziestej. W tych godzinach można w nieograniczonym czasie korzystać z siłowni na wszystkich przyrządach. Dla zorganizowanych grup są przypisane dowolne godziny w ciągu tygodnia.
Jakie ceny obowiązują w siłowni? Czy są przystępne?
Na siłowni obowiązują ceny jednorazowego wejścia przy treningu nie jest ograniczony godzinowo, może trwać dwie trzy godziny, jest to dziesięć złotych jednorazowe wejście. Najbardziej opłaca się kupić karnety, są w cenach od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych.
Witamy. Dziś chcielibyśmy przeprowadzić wywiad z panem Lucjanem Zimmermanem.
Kafeteria Cappuccino to jedno z pierwszych lokali gastronomicznych, które powstały w Gogolinie. Proszę powiedzieć, od kiedy oferują Państwo usługi serwisu?
Kafeteria Cappuccino powstała dokładnie piętnaście lat temu, w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Od tej, od tego momentu służymy naszym klientom nasze usługi.
Co zainspirowało Państwa, aby urządzić wnętrze lokalu w stylu, w stylu greckim?
Co zainspirowało? No, przede wszystkim y, y, bardzo, bardzo lubię, czy lubimy Grecję i bardzo lubimy właśnie ten styl, y, który tutaj znajduje się u nas, u nas w lokalu.
Jakie działania podejmują Państwo, aby klient czuł się u Państwa dobrze?
Przede wszystkim trzeba świadczyć y, bardzo dobre usługi. Trzeba mieć bardzo, bardzo dobre menu w karcie i tym chcemy właśnie przekonać naszych klientów, żeby do nas docierali.
Ja chciałam dodać, proszę Państwa, że my byliśmy pierwsi przed T V N-em z tym wywiadem, bo nasz wywiad już był nagrywany w tym dwa miesiące temu. Natomiast T V N, pan Zimmerman występował w tamtym tygodniu. To T V N był po nas.
Tuż obok basenu miejskiego powstał słynny trzygwiazdkowy Hotel Karolinka. Jest to na razie jedyna
Myślę, proszę Państwa, że
Bociany już przyleciały, a żabki sobie kumkały. Bociany się ucieszyły, że żabki zobaczyły. Kle, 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 ja chętnie żabę zjem. Kum, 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 ucieknę ci co tu. Niedźwiadki się obudziły, do lasu po miód ruszyły. Drapują się już na drzewo, te pszczółki miodku strzegą. Miam, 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 jak wiele miodku tam. Bzyk, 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 urządzę misia w nim.
Podczas projektu poznaliśmy lepiej naszą miejscowość, jej historię, ciekawe obiekty, ciekawych ludzi.
Nauczyliśmy się poszukiwać informacji o, na, o swoim regionie i nie tylko, pamiętając o przestrzeganiu praw autorskich.
Rozwinęliśmy swoje umiejętności w zakresie wypowiedzi ustnych i pisemnych, również w językach obcych. Wzbogaciliśmy swój zasób słów i wiedzy. Dzięki naszym działaniom nauczyliśmy się, jak współpracować w grupie.
Udoskonaliliśmy swoje umiejętności w zakresie korzystania z narzędzi T I K. Nauczyliśmy się obsługi programu Movie Maker, kamery wideo oraz programów internetowych do tłumaczenia tekstów.
Udoskonaliliśmy również swe umiejętności związane z obsługą edytorów tekstów, grafiki, aparatu fotograficznego i tym podobne.
Doskonaliliśmy umiejętność korzystania z programu internetowego Prezi, w którym przygotowaliśmy prezentację o Gogolinie.
A teraz zapraszamy, zapraszamy do obejrzenia naszego filmu przedstawionego podczas projektu.
Szanowni Państwo, ja jeszcze raz ze swojej strony dziękuję. Jestem bardzo dumna, że mamy takich uczniów i takich nauczycieli, że tak piękne rzeczy robią, tworzą, poświęcają bardzo dużo swojego czasu wolnego, bo tego nie da rady, proszę Państwa, zrobić w ciągu lekcji. Yy, chcieliśmy też nagrodzić za chwileczkę wszystkich, którzy tak czynnie brali udział, ale ja muszę powiedzieć, że to był rok takiej pracy, że my żeśmy się uczyli wspólnie. Uczyli się nauczyciele, uczyli się uczniowie, ale też co najważniejsze, dzisiaj będą się uczyć rodzice. Niektórzy się już uczyli też w trakcie projektu, ale też uczyliśmy się dużo od naszych dzieci. I oddaję dalej głos.
Podczas dzisiejszego spotkania chcielibyśmy bardzo podziękować wszystkim tym, dzięki którym udało nam się zrealizować nasze zadania. Szczególnie dziękujemy pani dyrektor oraz tym osobom, bez których nie udałoby się nam nakręcić żadnego wywiadu. A więc dziękujemy.
Dziękujemy pani Małgorzacie Jasienkowskiej.
Dziękujemy panu Erykowi Borończkowi.
Dziękujemy panu Jerzemu Kółeczkowi.
Dziękujemy panu Lucjanowi Zwerman.
Dziękujemy panu Jan, Janu Michalikowi.
Dziękujemy panu Dariuszowi Sieńczakowi.
Dziękujemy panu Lucjanowi Lubaszce.
Dziękujemy również naszym rodzicom, którzy umożliwili nam udział w tym projekcie.
Proszę bardzo, zapraszam panią Bernadetę.
Mieliśmy również w ramach tego projektu uczniowie bardzo ciężko pracowali. Chcieliśmy w związku z tym wyróżnić niektórych uczniów, którzy szczególnie tutaj zaangażowali. Zapraszam Emanuela. Za pracę i za zaangażowanie na, na blogach oczywiście jest bardzo zaangażowany.
Najbardziej zaangażowany uczeń.
Maja Mazur.
Dziękuję bardzo.
Julia Zyleń. Wiktoria Większak.
Marcin Malik.
Marcin Malik. Gratuluję. Carmen. Dominika Łukasiewicz.
Nagrody pocieszenia
Dla Marcina Ma- Magera. Dla Pawła Harmansy. Dla Damiana Grochli. I dla Karoliny Kowolek. Dla Izabeli Śmiłowskiej.
dla Izabeli Śmiłowskiej.
Karoliny.
Gratuluję, Iza.
Gra- Karoliny Grokę. Ola, Ola Bańkosz.
I dla Darii Lachowicz. Jednej uczennicy nie ma, Natalii Winiarz. Natalia też brała udział, dzisiaj jej dziękujemy, pomimo że jej nie ma.
Natalia Pieczarski, tak? Dobrze. Poproszę Olę Wybraniec. Proszę bardzo. Proszę Karolinę Szeroki. Dziękuję Karolinko, proszę bardzo. Poproszę Łukasza Wojtalę. Proszę bardzo. Jeszcze raz wielkie brawa i wielkie podziękowania z naszej strony dla uczniów. Dziękujemy Państwu. Dziękujemy Państwu i zapraszamy teraz Państwa do klas. Naszych gości zapraszamy do naszej sali multimedialnej i tam popatrzymy, jak nasi rodzice dzisiaj pracują, jak będą się starali. Dziękujemy za tak liczne przybycie i zapraszamy.